81. rocznicę rozstrzelania 20 Polaków odbyła się pod pomnikiem Ofiar faszyzmu 1939-1945 w Ciężkowicach uroczystość upamiętniająca to tragiczne wydarzenie z czerwca 1940 roku. Na początku czerwca zastrzelono w Ciężkowicach komendanta niemieckiej policji. W akcie zemsty 5 czerwca 1941 roku niemiecki batalion egzekucyjny rozstrzelał 14 mieszkańców Ciężkowic i 6 mężczyzn przywiezionych z chrzanowskiego więzienia. Po wojnie uczczono ich pamięć drewnianym krzyżem postawionym na miejscu zbrodni. Pomnik pobudowano w kilkadziesiąt lat później.
Spotykamy się cyklicznie praktycznie od przynajmniej 2000 roku pod pomnikiem Ofiar faszyzmu. Uroczystość dzisiejsza jest związana z 81. w tym roku rocznicą rozstrzelania mieszkańców Ciężkowic. I można by na ten temat mówić dużo, natomiast trzeba powiedzieć jedno, że czynimy wszystko i należy w tym kierunku działać, aby przekazywać z pokolenia na pokolenie o naszych przodkach, o naszych dziadkach, którzy oddali swoje życie za to, żeby Ciężkowice istniały.
O tej tragicznej dacie pamiętają uczniowie Szkoły Podstawowej nr 18 w Ciężkowicach.
Młodzież powinna na pewno pamiętać, że te osoby, które zostały rozstrzelane dla Ciężkowic, żeby Ciężkowice nie zostały spalone. Jest to przejaw wielkiego patriotyzmu. Według mnie i młodzież powinna o tym pamiętać i celebrować to co roku.
Pamiętając o haniebnych czynach wojsk hitlerowskich, należy odnosić się do prawdy historycznej i oczywistych politycznych powiązań tych formacji.
Tak, Narodowa Socjalistyczna Partia Pracy Niemiec. I to jest właśnie właściwie to wszystko, co jest skrajnie lewicowe, to jest brutalnie złe dla ludzkości właściwie można powiedzieć.
Pamięć o ofiarach II wojny światowej trwa w naszym narodzie niezmiennie. Jest nie tylko przypomnieniem tych najtragiczniejszych kart w naszej historii, jest ponad wszystko bolesną przestrogą.